Czuję się radosna, kiedy mogę chwilę odpocząć, kiedy jestem chwilę sama.
Wkurza mnie to, gdy ktoś mnie nie słucha lub muszę mu tłumaczyć tysiąc razy jedną rzecz.
Kiedy po prostu coś mówię z wielką ekscytacją, a ktoś po prostu mówi, że go nie, nie interesuje ta rzecz.
Różne emocje we mnie są, mam różne dni.
Ślimaki mnie obrzydzają, takie bez skorupy.
Jestem wdzięczny za to, że mam dom, rodzinę i że tu jestem.
Największą radość sprawia mi granie na scenie, wchodzenie w nową postać.
Aktorstwo pozwala mi się wyluzować i tak wypocząć, zapomnieć o szarej rzeczywistości.
Wolność dla mnie jest czymś takim, że brak ograniczeń. Mogę robić, co chcę, to co mi sprawia po prostu radość.
Ciężko znaleźć ludzi podobnych do mnie, ale jak już znajdę, przyjemnie się spędza czas, naprawdę.
Na przykład boję się, jak ktoś zapoznaje się z ludźmi lub idę pierwszy raz do nowego miejsca.
Co mnie obrzydza? No, z jedzenia mnie obrzydza ryba. Jedzenie ryby.
Bardzo szczęśliwa jestem chyba z osobami, z którymi wtedy mogę być sobą. Jestem z kimś i wiem, że mogę być z tymi osobami sobą.
W teatrze mi jest bardzo fajnie, bo jestem tutaj i czuję się tutaj swobodnie i jakby to jest mój taki drugi dom.
Jak zrobi się ciemno, to myślę o śnie <laughs> głównie, ale też o marzeniach, o tym, co może się stać w przyszłości.
Ja czuję się spokojny, kiedy po całym dniu wracam do domu i kładę się i odpoczywam. I myślę, co przeżyłem przez cały dzień.